Wczoraj podczas nadzwyczajnego walnego zgromadzenia akcjonariuszy Zakładów Chemicznych Police z funkcji prezesa zarządu spółki został odwołany Mirosław Bachurski. Nie jest to jedyna zmiana kadrowa, jaką podjęło zgromadzenie w strukturze organów zarządzających przedsiębiorstwem. Akcjonariusze, a konkretnie większościowy udziałowiec spółki posiadający 68% akcji Ministerstwo Skarbu, podjęło także decyzję o odwołaniu z funkcji członka zarządu Pawła Hoffmana. Pracownik reprezentujący ministerstwo motywował tą decyzję w sposób następujący.
W roku 2005 obniżył się wynik finansowy spółki o 600 tysięcy złotych w stosunku do roku poprzedniego. Ponadto brak sprecyzowanej wizji rozwoju spółki przez obecny management, stąd konieczność zapewnienia spółce profesjonalnych menadżerów, którzy będą w stanie dostosować zakład do wymogów Unii Europejskiej, a jednocześnie zapewnić rozwój w skali globalnej w dobie wysokiej konkurencji w tym sektorze.
W związku z tą decyzją obecnie pracami spółki kierują dwaj członkowie zarządu, Janusz Motyliński i Wojciech.